Zapewne wielu z Was nie może sobie wyobrazić malarstwa bez jego podstawowego elementu, czyli kolorów. Twórcy od bardzo dawna posługują się różnymi barwami, przypisując im odpowiednią rolę. Z historii sztuki wiemy, że Rzymianie łączyli kolor czerwony z władzą i dominacją. Właśnie dlatego we wielu dziełach kultury odnoszących się do tego okresu zaobserwować możemy dominację koloru krwi. Natomiast w starożytnej Grecji szaty zdobiono różnymi odcieniami barwy niebieskiej. Kolor jest w pewnym sensie medium, które niemal zawsze niesie ze sobą kod kulturowy, który będzie oddziaływać na ludzką świadomość. Dobór odpowiednich barw w obrazie nie jest bez znaczenia, jeśli twórca chce uzyskać wrażenie spójności i sprawić, aby dzieło było przyjemne w odbiorze. Jeśli kolory zostaną źle użyte, widz może nie dostrzec istotnych elementów, które chciał przedstawić malarz. Podobnie sytuacja ma się z grami. Kłócić się możemy nad tym, czy gry komputerowe to już sztuka, czy jeszcze nie. Jednak nie możemy zaprzeczyć, że przy ich produkcji biorą udział prawdziwi artyści, zajmując się różnymi specjalizacjami. Kluczową rolę przy tworzeniu świata przedstawionego odgrywają graficy, którzy tworzą koncept arty. To właśnie ich często utożsamia się z archetypem artysty. Grafika koncepcyjna czasem odbiega od tego, co widzimy finalnie w grze. Jest to związane z tym, że twórcy w trakcie tworzenia swojego dzieła postanawiają zmienić niektóre elementy. Jednym z najlepszych przykładów jest zmiana wyglądu głównego bohatera Kingdom Come Deliverance, Henryka. Tak oto w grze możemy ujrzeć postacie czy też całe lokacje, które różnią się z tymi przedstawionymi w grafice koncepcyjnej. To, co często pozostaje bez zmian, to oczywiście klimat produkcji, który utworzony jest przy pomocy odpowiednich kolorów. Gdyby ktoś mnie spytał, co tworzy klimat w danej grze, to odpowiedzieć bym musiał, że wiele czynników, takich jak fabuła, grafika czy muzyka. Częstym zabiegiem stosowanym przez twórców jest odpowiednie dobranie kolorów tak, aby odpowiadały ich wyobrażeniu klimatu w danej grze. Graficy koncepcyjni często tworzą spójną paletę barw po to, by uzyskać jednolity wizualnie świat. Grając w gry post-apo możemy zauważyć, że dominują pewne charakterystyczne kolory, niezależnie od tego, jaki metaforyczny koniec świata przedstawiają. W zbiorowej świadomości sceneria postapokaliptyczna musi różnić się od tej tętniącej życiem. Często, aby oddać klimat upadku cywilizacji ludzkiej, przedstawia się jałowe pustkowia, na których praktycznie zamarło życie. Zatem, aby gracze wierzyli, że grają w niemalże martwy świat, muszą widzieć odpowiednie kolory, z którymi kojarzy mi się dystopijny upadek ludzkiej cywilizacji. W serii gier Metro możemy podziwiać zniszczoną Moskwę oraz postnuklearne klaustrofobiczne tunele metra. Dzięki wykorzystaniu szarawych, wyblakłych barw mamy wrażenie, że świat w grze jest martwy i odczuć można uczucie smutku oraz depresji. Nieco inaczej sytuacja wygląda w przypadku gier osadzonych w realiach drugiej wojny światowej. Aby jak najlepiej oddać sytuację panującą na froncie, twórcy poprzez odpowiednie barwy starają się stworzyć jak najlepszy klimat. W przypadku Call of Duty World at War studio Treyarch postanowiło zmienić nieco paletę barw w taki sposób, aby gracz miał wrażenie, że druga wojna światowa była piekłem i ogólnie horrorem, w którym nikt nie chce uczestniczyć. W grze wykorzystano proste barwy, brązową oraz szarą. Zamiast tworzyć grę, która kolorystycznie byłaby podobna do świata rzeczywistego, twórcy postanowili wykorzystać paletę barw, która jak najlepiej oddawałaby koszmar największego konfliktu w historii ludzkości. Nieco inną drogą podążyli twórcy Brothers in Arms Hell's Highway z tego samego roku.
Odrzucając nieco hollywoodzkie podejście do przedstawiania akcji, oferując jednocześnie bardziej taktyczną rozgrywkę oraz bliższe rzeczywistości oddanie kolorystyki. W grze czuć mocno klimat znany z serialu Kompania Braci. Studio Gearbox starało się oddać jak najlepiej realia niesławnej operacji Market Garden. Wykorzystanie w miarę naturalnej palety barw sprawiło, że gra wyróżniała się na tle konkurencji, gdzie dominowały brązowawe barwy. Choć w Brothers in Arms wykorzystano naturalną paletę barw, to nie są one przesycone jak w najnowszych produkcjach poświęconych drugiej wojnie światowej. Nasze wyobrażenie na temat największego konfliktu w historii bierze się w dużej mierze z kilku filmów, w których wykorzystano podobną do siebie tonację barw. Dla przykładu w Sniper Elite trzy i cztery akcja rozgrywki przenosi nas odpowiednio do północnej Afryki oraz słonecznych Włoch. Z trudem doszukiwać się tutaj można szarawych czy brudnych barw z racji na fakt, że wyżej wymienione obszary raczej nie kojarzą nam się z pochmurną i szarą tonacją. Pomijając już aspekt drugiej wojny światowej, przenieśmy się teraz do starożytnej Grecji. Niezależnie od tego, czy mamy czasy bliższe naszej rzeczywistości, czy oddalone o tysiąclecia, to wyobrażenie na temat ciepłych lokacji zawsze będzie takie same. Nie sposób wyobrazić sobie słoneczne winnice gdzieś w epoce hellenistycznej w innych kolorach niż ciepłych i często o wysokim nasyceniu. Właśnie w taki sposób twórcy Assassin's Creed Odyssey starali się oddać klimat antycznej Grecji. W większości eksplorując starożytne wyspy, podziwiać będziemy piękne krajobrazy mocno ogrzane słońcem. Jednak pomimo, że wyobrażamy sobie Grecję jako słoneczny archipelag wysp, to twórcy postanowili stworzyć pewną sekwencję, gdzie z trudem doszukiwać się można beztroskiej przygody. Mianowicie w misji A ulice spłynęły czerwienią, Aten nawiedziła zaraza, powodując śmierć wielu mieszkańców. W takim wypadku trudno eksplorować antyczne uliczki w mocno nasyconych kolorach z racji tego, że na naszych oczach dzieje się tragedia. Dlatego twórcy postanowili w tej jedynej sekwencji nieco zmienić tonację barw w taki sposób, aby gracz odczuł, że nie bierze udziału w pogodnej opowieści. Jasne i ciepłe barwy ustąpiły miejsca tym nieco bardziej szarawym, powodując ponury klimat. Jak widzimy, kolor może być jednym z najistotniejszych elementów tworzących klimat gry. Jednak oprócz atmosfery kolorystyka może pełnić również inne funkcje. Grając w najnowsze gry zapewne spotkaliście się z sytuacją, kiedy ekran został zalany niepotrzebnymi znacznikami oraz przesadnie rozbudowanym H U D-em. Tego typu zabiegi często utrudniają w pełni czerpanie przyjemności z rozrywki z racji na fakt, że rozbijają imersję. Są jednak produkcje, które starały się podejść do tego tematu nieco inaczej. Tak w Dead Space nie uświadczymy klasycznego paska życia w którymś z rogów ekranu. Aby sprawdzić, w jakim stanie jest Isaac, musimy spojrzeć na jego kombinezon, gdzie wyświetlany jest stan zdrowia. Wykorzystanie w taki sposób kontrastowych kolorów sprawia, że możemy bez problemu identyfikować stan, w którym znajduje się nasz inżynier oraz ile jeszcze amunicji mu pozostało. Podobny sposób wykorzystania koloru jako komunikatora zaobserwować możemy w grach z serii Metro. W trakcie rozgrywki nie uświadczymy rozbudowanego H U D-a. Większość ważnych dla nas informacji znajdziemy na nadgarstku naszego protagonisty.
Niebieskie światło na zegarku informuje nas, czy jesteśmy widoczni dla wroga i tak, jeżeli znajdujemy się w ukryciu, to wówczas światło się wyłącza. Pomimo tego, że zegarek jest małym punktem na ekranie, nasze oczy od razu kierują się w jego stronę, gdyż użyte jasne kolory wyróżniają go na tle szarych lokacji. Nieco inną formę komunikatora kolory odgrywają w serii BioShock. Podróż po podwodnym mieście Rapture ułatwiają nam obiekty, których kolory wyróżniają się w mrocznych i ciemnych korytarzach. Często za drogowskaz robią podświetlone obiekty znajdujące się nieopodal kierunku, w którym musimy podążać. W grze nie oświadczymy latarki, dlatego odruchowo kierujemy się w stronę, która jest odpowiednio oświetlona. Dzięki takiemu wykorzystaniu kolorów jesteśmy w stanie wczuć się w grę, jednocześnie nie będąc ciągle rozpraszanymi przez często pojawiające się znaczniki, czy to na mapie, czy na ekranie głównym. Jak widzimy, kolory w grach mogą pełnić podobne funkcje co w malarstwie. Od wydawałoby się najistotniejszych, czyli budowania klimatu i nastroju, aż do skupienia wzroku graczy w jednym punkcie.